Pamiętam, że moja studniówka była imprezą bezalkoholową, ale do dziś nie potrafię zrozumieć, dlaczego niektórzy, włącznie z gronem pedagogicznym, do domu wracali taksówkami, chociaż mieli swoje samochody. Szanowni Państwo, drodzy pedagodzy, rodzice, droga młodzieży. Istotą wszelkich wspomnień jest to, że nigdy nie przemijają. One na zawsze pozostają głęboko w każdym z nas. Lecz istotą wspomnień lat szkolnych jest to, że na ich myśl uśmiechamy się. Dlaczego się tak dzieje? Otóż uśmiechamy się do własnej młodości. Uśmiechamy się do czasów, gdy nie mając własnego mieszkania, często bywając bez grosza, denerwując się na zbyt duże wymagania, jakie stawiali nam dorośli, nie mogąc się pogodzić z nakazami i zakazami, byliśmy bezwarunkowo szczęśliwi, czasami wkurzeni, ale szczęśliwi. Droga młodzieży, nie wiem czy obecnie, ale za moich szkolnych czasów było takie powiedzenie, że szkoła jest jak W C. Chodzi się tam, bo po prostu trzeba. Dzisiaj stoicie na progu szkolnych wspomnień, jeszcze studniówka, a potem kilkadziesiąt dni szlifowania wiedzy i prawdopodobnie najważniejsze egzaminy w waszym życiu. Niebawem stanie się coś, o czym marzyliście przez całą swoją młodość. Będziecie dorośli. Potem już tylko odpowiedzialność, ogrom decyzji, które każdego dnia trzeba podejmować i wspomnienia. Pamiętajcie jednak o tym, że zawsze lepiej jest wspominać w grupie. Dlatego nie, zaprzest- nie zaprzepaśćcie przyjaźni, jakie w tej szkole nawiązaliście. Trzymajcie ze sobą kontakt i spotykajcie się, by lata szkolne wciąż w was trwały. Zapamiętajcie też stare polskie powiedzenie. Jeśli praca ci się podoba, to i ty jej się spodobasz. Po dzisiejszej imprezie macie jeszcze sporo czasu, aby przygotować się do matury. Tak, abyście podobali się pracy, jaką kiedyś będziecie wykonywać. Pragnę zwrócić się również do rodziców naszych uczniów. My jako nauczyciele waszych dzieci robiliśmy co w naszej mocy, by ta młodzież, która teraz z niecierpliwością czeka, a skończą się powitania i przemowy, uczyła się z radością. Staraliśmy się odkrywać i pielęgnować ich talenty. Słuchali, słuchaliśmy się ich marzenia i troski.
Wskazywaliśmy właściwą drogę, wychodząc naprzeciw myśli Seneki, że temu, kto nie wie, do jakiego portu zmierza, nie sprzyja żaden wiatr. Często mocno, mocno przekręcaliśmy, przykręcaliśmy śrubę, ale to dla ich dobra. Mam nadzieję, że nie zawiedliście się na nas. Ze swojej strony pragnę Wam podziękować za współpracę, pomoc i zrozumienie w trudnych sytuacjach. Drogie koleżanki i koledzy pedagodzy, taki wieczór jak ten jest niczym pochwała nauczycielskiego zawodu, bo choć młodzież przybyła na tą studniówkę samodzielnie, to jednak Wy przez ostatnie lata wyznaczaliście dro- drogę, którą, którą mają iść, aby dzisiaj się znaleźć. Dziękuję Wam za to. Kochana młodzieży, stary uczniowski dowcip mówi, że człowiek, który mówi sam do siebie, to nauczyciel. Tak więc mając to na uwadze, złożę Wam jeszcze życzenia i kończę. Życzę Wam, abyście w swoim życiu robili to, do czego macie przekonanie, wiarę i zamiłowanie. Życzę Wam pasji życia, bo ta pozwala zdobywać szczyty. Życzę Wam, by, by talent, który wedle Stanisława Staszica jest jak kawałek szlachetnego, ale surowego metalu i dopiero pilna praca go obrobi i wartość mu wielką nada, został przez Was wykorzystywany każdego dnia. A dzisiaj bawcie się jak najlepiej umiecie. Dziękuję.